Hello! Zapraszam na Spędźmy wspólnie popołudnie. Po południu trochę ogarnąłem dokumenty i papiery, nad którymi musiałem posiedzieć. Oczywiście kotek był bardzo niezadowolony, ale była tak ładna pogoda, że stwierdziłem, że biorę kompa, idziemy na dwór. I tam jeszcze sobie troszeczkę posiedziałem, popracowałem nad dokumentami. Było naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo ładnie i bardzo ciepło. No więc mówię, bierzemy autko i jedziemy na zakupy. Ogarnąć trochę spożywczych zakupów. Do sklepu mam dosyć blisko, więc droga nie trwała jakoś długo. Posłuchałem sobie radyjka, a pod sklepem spotkałem takiego oto przyjaciela. Panie kolego, cudowny. Już jestem w sklepie, tradycyjnie wchodzimy, elegancko koszyczek. Od razu wleciało awokado, no bo nie może zabraknąć. Dalej piękne goździki, rukola, pinsa, pełnoziarnista. Chlebek bez drożdży, musi być pokrojony na 18 mm, bo takie kromki są idealne. Jeszcze do tego ketchup, bo oczywiście mi się skończył i proszę Was, kto kupuje 5-kilogramową mąkę, to by mi starczyło na 10 lat. Zakupy gotowe, można wracać do domu. Odpoczywać, bo jutro czeka mnie trudny dzień na uczelni, na prokuraturze i jeszcze u mechanika. Także buziaczki, pa pa!